Zadanie kolejne. Funkcja kwadratowa jest określona wzorem f od x równa się minus dwa, x plus trzy w jednym nawiasie, x minus pięć w drugim nawiasie. Liczby x jeden, x dwa są różnymi miejscami zerowymi funkcji. Zatem i mamy wskazać, ile wynosi suma tych miejsc zerowych. Nie musimy się tu zbyt długo rozwodzić, bo mówiliśmy w poprzednich zadaniach, że miejsca zerowe naszej funkcji są pokazane tutaj. Mamy postać iloczynową, czyli dwa nawiasy, więc ta postać iloczynowa, ja ją tu napiszę jeszcze, to jest y równa się a w nawiasie x minus x jeden i w drugim nawiasie x minus x dwa. Czyli zwróćcie uwagę, my musimy zawsze te miejsca zerowe odczytywać z przeciwnym znakiem. Jeśli tutaj mam wpisane, że jest plus trzy, to moje miejsce zerowe x jeden będzie wynosiło minus trzy. Jeśli tu mam wpisane minus pięć, to moje miejsce zerowe x dwa będzie wynosiło na plusie pięć. Dlatego, że sprawdźmy teraz w drugą stronę. Gdybyśmy my wiedzieli, że x dwa wynosi pięć, to jak byśmy wstawili do tego wzoru funkcji? Za x dwa podstawiamy piątkę i w nawiasie nie wyczaruje się magicznym sposobem x plus, plus pięć, tylko wyczaruje się x minus pięć, bo ten minus stoi przed x drugim. Czyli dochodzimy do wniosku x jeden równa się minus trzy, x dwa równa się pięć, więc jedyne co musimy zrobić to x jeden plus x dwa, czyli minus trzy plus pięć, czyli dwa. Odpowiedź C.